Miles?
Spider-Man?
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy 10 najlepszych walk w animowanych filmach o superbohaterach.
Looks like we'll have that dance after all.
Przyjrzymy się najlepszym bohaterskim starciom, jakie oferuje animacja. Nie będziemy jednak brać pod uwagę anime, ponieważ niektóre z tych walk to momenty kulminacji. Spodziewajcie się spoilerów. Która animowana superwalka jest waszą ulubioną? Napiszcie w komentarzach. Numer 10. Batman kontra Wojownicze Żółwie Ninja. Batman kontra Wojownicze Żółwie Ninja. Tytułowa walka dorównuje nietypowej koncepcji, to na pewno. Twórcy doskonale rozumieją, co czyni tę markę kultowymi. Od momentu, w którym żółwie są nakryte na zachwycie nad Batmobilem, wiemy, że czeka nas dobra zabawa.
Nunchuck to the face! I said to the face! Ow!
Kiedy dochodzi do starcia przez nieporozumienie, mamy zabawną i kreatywną walkę. Głupkowatość żółwi dobrze kontrastuje z ponurym wyglądem Batmana, a widok obu stron oceniających swoje umiejętności nawzajem idealnie dopełnia konfrontację.
It's gonna take more than a jerk in a Halloween costume to shock me.
Okay. Taser level 7.
Think fast! Oh! He thought too fast.
Jedyne, o co można się przyczepić, to to, że nie było tego więcej. Numer 9. Iniemamocni i Mrożon kontra Omnidroid. Iniemamocni. Jeśli chodzi o sekwencję akcji, ten film ma się czym pochwalić. Viola i Max łączący swe moce, by stworzyć superkulę, to było coś.
How are you doing that? I don't know. Whatever you do, don't stop!
Ale jeszcze lepszym widokiem jest rodzina Par łącząca siły w kulminacji.
Throw it! Throw it! Uh-oh!
Z pomocą Mrożona rodzina mierzy się z Omnidroidem w epickim starciu. Moce bohaterów są w pełni wykorzystane i łączą się ze sobą, tworząc kreatywne kombinacje. Po raz pierwszy rodzina Par jest prawdziwą jednością, a walka to również zwieńczenie podróży tych domowników z supermocami.
Numer 8. Batman kontra Joker. Batman, zabójczy żart. Siłą tej walki nie są ciosy, a głębokie spojrzenie na dwie legendarne postacie i ich wzajemne relacje.
Why aren't you laughing?
Because I've heard it before. And it wasn't funny the first time.
Brutalna walka służy jako narzędzie do zbadania, co czeka tę dwójkę, a może jest już uwięziona w niekończącej się grze w kotka i myszkę. To genialne ujęcie sprzecznych ideałów, fachowo ożywione przez kreację Kevina Conroya i Marka Hamilla.
God damn it.
Kiedy żart Jokera dwuznacznie kończy scenę ze śmiechem jego i Batmana, jasne jest, że może więcej nie dojść do starcia tak znaczącego dla ich dynamiki. Numer 7. Wielka Szóstka kontra Profesor Callaghan. Wielka Szóstka.
Go for the mask!
W tym starciu chodzi o podróż Hero i to, jak ma się ona do podróży Callaghana. To nie super cios decyduje o walce, a przywództwo Hero i jego zaufanie do przyjaciół, których Callaghanowi brakuje.
Listen up. Use those big brains of yours and think your way around the problem. Look for a new angle.
Dzięki temu kontrastowi walka wznosi się ponad standardową rozrywkę, dając emocjonalny wyraz. I Hero, i Callaghan zmagają się z żalem, ale to, jak sobie z nim poradzili, doprowadziło ich do różnych miejsc. I to w pełni widać w ostatecznej konfrontacji. Stanięcie na czele drużyny to oczyszczające zakończenie podróży Hero oraz wyjaśnienie kwestii żałoby i akceptacji w filmie.
Back kick, knife hand, roundhouse, hammer fist.
Numer 6. Hulk kontra Wolverine. Hulk. Podwójne starcie.
Ah, hell. I don't suppose you got any interest in talking this out.
Żadna animowana bijatyka nie daje takiego dreszczu emocji jak ta. Mało bohaterów jest w stanie unieszkodliwić szalejącego Hulka. Rosomak z adamantowym szkieletem to jeden z niewielu.
Okay, Bub. Let's try that again.
Rezultat jest taki, jakiego można się spodziewać. Wymiana ostrych ciosów i słownych docinek. Epicka walka tytanów. Szkoda tylko, że została przerwana przed wyłonieniem zwycięzcy. Trzymamy kciuki, by pewnego dnia mogli dokończyć pojedynek w MCU.
All right, Bub. Where were we?
Numer 5. Superman i Trigon kontra Darkseid. Justice League Dark. Apokolips War.
What's this? What have you done, Kryptonian?
Not the Kryptonian. Not anymore.
No matter.
Żadna inna walka w animowanym katalogu DC nie jest jednocześnie tak ponura i trzymająca w napięciu. Stawka nigdy nie była tak wysoka. Prawie wszyscy bohaterowie stoją między Darkseidem a dominacją w całej galaktyce. Superman, opętany przez Trigona, staje do walki z pogromcą planet w brutalnym starciu dwóch ciężkich zawodników DC.
And now to deal with you.
Film na początku jasno dał do zrozumienia, że żaden bohater nie jest bezpieczny, a ponury ton tylko podnosi napięcie tej sceny. Agresja, przemoc i stawka, o którą toczy się walka, sprawiają, że jest to niezapomniana bijatyka, niepodobna do niczego, co widzieliśmy wcześniej.
You have spirit, Kryptonian, but the strength of a lost log is only...
Numer 4. Batman kontra Jason Todd kontra Joker. Batman w cieniu czerwonego kaptura.
Tell me, what bothers you more? That your greatest failure has returned from the grave? Or that I've become a better Batman than you?
You're ruling through intimidation and murder. You're just another criminal.
I'm what this city needs.
To nie tyle walka, co intensywna rodzinna kłótnia. Jednak to nie zmniejsza napięcia, jakie towarzyszy tej kulminacji.
You say you want to be better than me, but it won't happen. Not like this!
W adaptacji jednej z najtragiczniejszych fabuł w historii Mrocznego Rycerza Batman staje do walki z byłym Robinem. Jason Todd szuka zemsty i chce ją osiągnąć, robiąc to, czego Batman nigdy nie zrobił – zabijając Jokera. Konfrontacja to mrożąca scena, w której Mroczny Rycerz musi zmierzyć się z poczuciem winy za los Jasona.
Konflikt narasta przez nieodłączny tragizm mentora mierzącego się z byłym uczniem. To wzór opowieści o Batmanie w jej najsilniejszym wydaniu.
I'm the only one who's gonna get what he wants tonight! Yes! Bing, bang, boom! We all go out together! Don't you just love a happy ending?
Numer 3. Superman kontra Doomsday. The Death of Superman.
I don't know what hole you crawled out of, or where you came from, but I'm sending you back.
Tytuł nieco psuje zakończenie, jednak nie przeszkadza, by to starcie zyskało status kultowego. Gdy Liga Sprawiedliwych nie ma już sił, Kryptończyk jest ostatnią linią obrony przed potężnym potworem. Wiedząc, co nas czeka, każdy cios trzyma nas na krawędzi fotela, a my zastanawiamy się, kiedy i jak upadnie legendarny bohater. W końcu nie ma lepszego i bardziej związanego z Supermanem sposobu niż ochrona Lois Lane. Heroiczne poświęcenie Clarka tylko dopełnia świetności tej brutalnej wymiany.
What a lucky man I was.
Numer 2. Spider-Ludzie kontra superzłoczyńcy. Spider-Man Uniwersum.
Nice to see you again, Peter.
Żadne inne super widowisko, czy to animowane, czy nie, nie jest takim świętem historii komiksu jak ta finałowa walka. W tej wielowymiarowej bitwie, w której różni Spider-Ludzie chcą wrócić do swoich światów, jest więcej akcji niż można oczekiwać.
Aw, did that feel like a cartoon?
Wspaniała animacja, doskonała choreografia i mnóstwo serca wyciągają tę walkę nad inne, a najlepszy jest ostatni akt, gdy Miles wyrasta na bohatera, którym zawsze chciał być.
You're not stopping this. Not today!
I am stopping this! Right now!
Barwna akcja przyciąga wzrok, ale to rola Milesa czyni to starcie niezapomnianym momentem w całej historii superbohaterów.
Hey, Kingpin! Push the green button for me!
Zanim ujawnimy numer 1, pora na kilka wyróżnień. Liga Sprawiedliwych kontra Darkseid. Liga Sprawiedliwych, wojna. Tutaj każdy bohater zostaje doprowadzony do granic wytrzymałości. Batman, Terry McGinnis kontra Joker. Batman, powrót Jokera. Poetycka, pełna napięcia walka, będąca zwieńczeniem podróży Terry'ego.
Miserable little punk! Laugh! I can't hear you! Ha ha.
Liga Sprawiedliwych kontra Syndykat Zbrodni. Liga Sprawiedliwych, kryzys na dwóch ziemiach. Liga robi świetny użytek ze swoich umiejętności.
I've played this game before.
Sinestro kontra Korpus Zielonych Latarni. Zielona Latarnia, pierwszy lot. Ikoniczny złoczyńca dokonuje niszczycielskiej prezentacji mocy. Rafael kontra Leonardo. Wojownicze żółwie ninja. Emocjonalny pojedynek braci, który podkreśla ich więź. Lajkujcie i komentujcie nasze filmy, dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Batman kontra Superman. Batman DCU, Mroczny Rycerz, Powrót, część druga.
We don't have to do this.
Sure we do.
Nim postacie wymieniły ciosy w filmie live action, Mroczny Rycerz zmierzył się z ostatnim synem Kryptona w tej animowanej, ikonicznej walce.
If it isn't me, it'll just be someone else.
Really? Who do they send after you?
Kiedy rząd nie może już tolerować działań Batmana, wysyła Supermana, by go poskromił. Walka jest tak brutalna, że ciężko się ją ogląda. Nie tylko przez pokaz siły, ale też przez to, że żaden z nich nie chce śmiertelnie zranić drugiego.
Starcie fachowo eksploruje ideologię współczucia każdej ze stron do tego stopnia, że wyznaczenie zwycięzcy byłoby niewłaściwe. Emocjonalna, pełna akcji i złożona. Poprzeczka dla innych walk DC ustawiona jest bardzo wysoko.
In all the years to come, in your most private moments, I want you to remember the one man who beat you.
Bruce!
Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.